Do niego dzwonił i powiedział, że ta szyba ma być umyta. Ten żołnierz sam to zrobił. Bo to jest porządny żołnierz. Zrobił to sam. Poszedł i zrobił to sam. I wiedział, jak to robić, bo my często, często wiemy, że tacy żołnierze, którzy mają łeb na karku, są pozostawieni sami sobie do działania. Nie mamy, nie patrzymy, nie patrzymy im na ręce, ponieważ wiemy, że oni będą robić dobrą robotę. <clears throat> Najgorsi żołnierze to są ci żołnierze, którzy są bardzo, bardzo niecierpliwi, którzy wychodzą przed szereg, a nie, niekoniecznie wiedzą jak. Bo nie jest, nie jest błędem zrobienie czegoś, nie jest błędem zrobienie czegoś, jeżeli coś zrobisz dobrze i to odniosło skutek. Nigdy w życiu nie powiem żadnemu żołnierzowi, słuchaj, wyszedłeś przed szereg i źle zrobiłeś. Nie. Jeżeli zrobiłeś to dobrze, zrobiłeś to poprawnie, z wszelkimi zasadami bezpieczeństwa, przede wszystkim, żeby nie narazić grupy, nie narazić, nie narazić ludzi, nie narazić siebie przede wszystkim, bo to o to chodzi, żeby siebie przede wszystkim nie narażać. To ja będę dumny z takiego żołnierza, z takiego żołnierza, który, który myśli, który ma mózg. Bo taki żołnierz, który ma mózg i myśli, to jest żołnierz na wagę złota. I takiemu żołnierzowi y, można powierzyć, powierzyć każde środki. Każde środki y, finansowe z F O N, bo wiem, że on wykona zadanie. Bo dla niego zadanie będzie priorytet. Jeżeli będzie miał gdzieś pojechać, dojechać, na sto procent dojedzie i zrobi to po swojemu i będzie wiedział, jak to zrobić. Ponieważ trzeba, trzeba rozmawiać na, na sprawy taktyczne, na sprawy taktyczne, na sprawy organizacyjne. To jest bardzo ważne. Dlaczego mówimy, dlaczego mówimy o takich rzeczach, że, że trzeba, trzeba mieć na przykład te numerki, z których tak się śmieje przecież słowiańska część żeńska, która, która uważa się za Słowianki. Te numerki, te numerki są po to, żeby, żeby nas nie było widać już. Przecież nie będę, nie będę mówił, słuchaj, Agnieszka, odezwij się do mnie. Tylko powiem, jedenastka, kontakt. Jedenastka wie już, co robić, bo jedenastka ma już ugruntowaną pozycję w mózgu. Jest ugruntowanym żołnierzem. Jedenastka wie, co ma robić. Trójka też ma, też ma zadanie swoje, używa mózgu. I trójka też się zgłosi. Tylko nie zgłosi się tutaj. Bo tutaj na tym portalu już się nie zgłaszamy.
I pięćdziesiątka piątka też wie, gdzie mam je znaleźć. Także, także to, że ja tutaj jestem na Facebooku, to nie świadczy o tym, że nie jestem jeszcze w dziesięciu innych miejscach. Także jeżeli ktokolwiek, jeżeli ktokolwiek chce na poważnie, jeżeli ktokolwiek chce na poważnie coś robić w Polsce, to musi sobie pierwsze uświadomić. <clears throat> Okupant. Co to jest okupant? Kto to jest? Ile ma broni? Ile ma kajdanek? Ile ma żołnierzy? A ile my mamy? A ile my mamy? Ile mamy krótkofalówek? Ile mamy, ile mamy rzeczy, które, które potrafią zinwigilować działania okupanta? Ile mamy? No właśnie, narodzie polski. Tyle mamy, ile mamy od narodu polskiego. W zamian my musimy się zorganizować. My musimy zrobić oddziały w każdym mieście. Bo Polacy na to liczą. Polacy chcą takie oddziały mieć. Każdy chciałby się czuć bezpiecznie w swoim mieście, kiedy by wiedział, że biega tam dziesięciu, piętnastu czy dwudziestu chłopaków, którzy mają pojęcie, jak szybko dojechać, jak się przemieścić, jak zniknąć z pola widzenia. Taka jest prawda. Bo niedługo do tego dojdzie. Niedługo do tego dojdzie i teraz, teraz my robimy to, my robimy to wszystko teraz. Dlaczego? Bo teraz mamy na to czas. Mamy czas na przygotowanie się. Zresztą ten czas się kurczy, bo on już się skurczył do, do trzydziestu dni. Ale dwa lata tutaj siedzimy. Dwa lata tutaj siedzimy i, i naprawdę czekamy, aż Polacy, aż Polacy zatrybią. Zatrybią, że nie potrzeba czterdzieści milionów na drona na, na Ukrainę, bo, bo pamiętajcie, po co się robi, po co się robi wojnę? Wojnę się robi po to, żeby zniszczyć dokumenty. Żeby zniszczyć dokumenty handlu